Siema.
Siema, co tam?
Biorą?
Nie wiem, dopiero pierwszą wędkę wyrzuciłem.
A, to gdzie, gdzie jesteś?
No Weedy. Weedy!
Weedy. No tak właśnie, tak właśnie, tak właśnie myślałem, że te klimaty, no.
No, moje kochane Weedy.
No. No, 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 no.
<laughs>
A to dużo ludzi? Chyba nie ma, nie?
Co ty, nikogo nie ma.
Pusto.
No pusto, no kto tu ma być we wtorek? <laughs>
No w sumie, kur... No tak.
No.
No to spoko. Z młodym jesteś?
Nie, sam. Młody pojechał do babci, z babcią raczej do, do u szwagra został, wiesz? Coś przerywa.
A teraz?
No teraz lepiej.
Na dzień przyjechałeś, tak?
No, na dzień.
Aha, aha, aha.
No, no. Wieczorem, bo mia...
No coś mu...
miałem iść do roboty.
Co?
Ale wczoraj za...
Co, co? No, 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 no.
miałem iść do roboty dzisiaj, ale wczoraj zadzwonił kolega, że tam, że ten, że skancelowali tą robotę i dopiero jutro. I mam takie oczko.
No tak, no to tylko no. Ma nie padać.
No. No, ma być fajnie, no, właśnie.
No ale co ciepło jest, nie?
No ciepło, ja bez, bez kurtki, bez niczego. No już, kurna, ile? Dzisiaj mam chyba z piętnaście stopni być.
No, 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 no. To kurwa, może coś tam skubniesz, no.
No właśnie, łowię w, ty, w swoim miejscu.
W tym samym miejscu?
No, łowię tam spod drugiego brzegu, nie?
Aha. A spróbuj na tym bottom, tak jak oni, nie? Może oni tam na bottom lubią, kurde.
No ja wiem, ja tu zawsze łowiłem na tych, na, na, zawsze łowię na waftersy.
Na waftersy, nie? No cóż, w sumie wafters też, też leżący, to to, to, to.
No, soli, so, solid baki i chuj.
No tak, no tak.
I tajna broni.
No.
Robię drugiego.
No, no, no. No ma być ciepło teraz, to też jak na tych zawodach widziałeś, piecyka chyba nie będę brał, bo w nocy ma być po dwanaście stopni, kurwa.
No widziałem, no. No widziałem, no. A to zaraz zawody, człowieku, w czwartek.
No. No to za w czwartek, no.
Mm.
No. Nie, no pojutrze, no.
No zobaczymy, co to będzie ciepło, no. Po szesnaście stopni widziałem, ma być też.
Tak, tak, siedemnaście stopni nawet, siedem, Alan! siedemnaście stopni nawet w niedzielę, i w, w, w piątek i w nocy po dwanaście, jedenaście stopni.
No to elegancko, no. Dobrze się pogoda się zmieniła.
No.
No już czas najwyższy.
Czas najwyższy, kurde, no.
No bo ta pogoda to taka teraz była, kurwa, że człowieku, ty.
No, no.
Mm.
Także zobaczymy.
Dobra, muszę drugą wędkę wyrzucić, wiesz?
No dobra, dobra, działaj tam, działaj tam, połamania.
No, no, zaraz później zadzwonię, no. No dobra, no.
No, siema.
No dzięki, narka. Dobra, na razie będziemy musieli się wrzucić w moje miejsce. Zaraz wam to zademonstruję.
Dobra. Powiem tak. Jak widzicie, tam jest taka, jest takie drzewo, dwa spadające do, do wody i tam chcę łowić w tych krzaczkach, ale najpierw trzeba się wrzucić. Zobaczymy, ile przyrapować. Dobra, kurwa Marcin, atak. To jest najlepsze. O, jest pięknie, kurwa. <laughs> Jedziesz. Ojej, ojej, ojej. Nie, nie, dalej, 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 dalej. Oj, oj, oj. Pierwszy rzut. Dalej, dalej, dalej. Z tego co pamiętam, bo już tu łowiłem, to tam było osiemnaście półwrapów, ale trochę więcej wody jest. Także teraz nie widać nawet tego drzewa, które wystawało. Teraz ale bank, ale bank. To jest to, czego potrzebuję. Ale bank. Bank. Znaczy drugim razem. Dobra, jeszcze raz. Dla sprawdzenia sytuacji. Czy na klipie się zatrzyma i wrapujemy. Oj, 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 troszeczkę jest... Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Musimy jednak troszeczkę podwinąć. Z drzewo złapałem. Nie, dobra. Nie, to musiałem troszeczkę podciągnąć. Zawsze muszę stać przy stojaku. Dobra, teraz. Musi być idealnie. Troszeczkę dalej. Jednak mi się nie udało. Z pół.
Dobra. O, już niewiele jest. No, bardziej na te drzewo muszę się kierować. Już jakieś ziele ściągam. A, tam było czyściutko. O, o kurde, już łopatki bolą. Przepraszam. O, solid bugiem będzie jeszcze lepiej rzucić. No, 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 no. Dalej. Uff. Za dużo podwinąłem. Dalej musi być. Yeah, <laughs> no tak musi być. Francja. Dobra, mamy to. Francja, elegancja. Dobra, teraz wrapujemy i lecimy z solid bagami.